Widzowie, dzisiaj nagrywamy już finał levelów z basenu. Levelów, od których zacząłem to nagrywać. Powiem od razu, będę nagrywał kolejne. Zobaczymy po prostu, jak wyglądał finał. I już wszedłem do gry wcześniej, żeby sprawdzić, ile jest fal i w miarę da się przejść. Jeszcze jak na każdym finale dostaje się roślinki za darmo, a fale są dosyć łatwe, a przynajmniej jak Plants vs. Zombies 1. Jalapeno. Do tego dajemy Torchwooda i lecą kolejne pociski. Te levele, na których dostajesz rośliny, wydają się wydawać banalne, ale gra zazwyczaj nie dostaje aktualizacji. Jak dostaje, to jest to jakieś kosmetyczne, na przykład ponoć kiedyś zamiast bekonu, jak się odblokowało ten sklep Crazy Dave'a z rzeczami do gameplayu, to tam na początku nie było bekonu, tylko klucz samochodowy. Walnut. Tutaj już tak roślinki są nawalane przez stripitery, że nie da się, po prostu nie da się tego nie wybrać. To jest banalne. Nie wiem, wcześniej myślałem, że będzie ciężki element, ale jak teraz to patrzę, to jest to łatwiejsze niż tego się spodziewałem. Myślę, że Plants vs. Zombies wszystkie levele są łatwiejsze od sytuacji Nawet tego nie mam bardzo. Jak na jedynego żółwika to muszę przyznawać, że po prostu ciężką grę. I już druga fala. Wolna. Nawet nie taki zagrożenie, jak nie mają szans. Zaraz lagi jakieś zrobię. Jak te tripitery nawalają. Coś tego dopiero nie chcę po prostu. Dostajesz cały czas darmowe tripitery, które jak to tripitery nawalają wroga niemożliwie mocno. I jeszcze możesz ich postawić tyle, ile chcesz. To jest po prostu za łatwe. Dwa razy zdarzyło mi się tylko w samej grze grać, ale zawsze był jakiś taki efekt ciężkości, że dało się tego nie przejść. A na tych levelach czegoś takiego po prostu nie ma. Nie ma takiego stresika lekkiego. Tutaj nawet już torchwoody straciły wartość. Już trzecia fala. Ten tylko jest jakimkolwiek zagrożeniem. To są jakieś jaja, prawda? Ta gra zacznie się zaraz lagować. Tak dużo można roślinek postawić, że już nawet na jalapeno nie było miejsca. Tutaj sytuacja robi się krytyczna pod tym względem, że nie ma już na nic miejsca. Prawie wszędzie są postawione rośliny.
To wprost mogę powiedzieć. Tutaj nawet noob by wygrał. W sumie to ja też jestem trochę taki nubowski, bo nie idzie mi, że tak dobrze, szczerze mówiąc to. Ech, jeszcze niedawno byłem jednym z gorszych graczy w historii tej gry, tylko właśnie skilla dobrego zrobiłem. Pograłem, wyćwiczyłem mechaniki każdej rośliny z osobna. I już Final Wave. Jezu. Jakiś taki wyjątkowo łatwy jak na Plantsy 1. Ja nie poznaję tej gry. Że i jakaś roślina, która jest za darmo. Zgaduję, że do kolejnych leveli się w jakiś sposób przyda. Siflo. Roślina wodna. O, szlak. Roślina wodna. Nie mówcie mi, że... Tak, to to, czego się obawiałem. Levele z mgłą. Finał był wyjątkowo krótki, szczerze mówiąc, nawet mogę powiedzieć, że trochę żenujący, ale to na tyle z basenem, najlepszymi levelami w historii. Gramy sobie jeszcze w bonus game, bo czemu nie? Ten odcinek jest jakiś taki szemranie mi tu pachnie zażenowaniem, że nie czuję go, co zazwyczaj czułem, gdy ten finał basenów był taki, no mierny. Rozumiem, że ta gra jest wyjątkowo tak ciężka, ale żeby aż tak ułatwić finał jednego z najtrudniejszych etapów, żeby to był najłatwiejszy level. Dobrze. Te levele bonusowe już to dużo, gdybym po prostu rozbijasz dzbany i wylatują z nich różne rzeczy. Może to być Snoopy, może być Peashooter, może być Pan Wieś, tak, może być to wszystko zupełnie.
To mi się wydaje jakoś niepokojąco łatwe też. Tak. Przez te levele tak straciłem coś, co miałem wcześniej podczas grania i nagrywania Plantsów jedynki. Taką satysfakcję, takie jej, wygrałem to. No właśnie. W tej fali zawsze dochodzi do możliwości postawienia Snowpea. Da. Czemu jakoś czuję, że ta gra stała się wyjątkowo łatwa? To nie jest co kiedyś. Nie czuję w takie ojej, wygrałem, czuję raczej takie jej, wygrałem. Nie czuję satysfakcji z przechodzenia tego. Oczywiście seria będzie dalej kontynuowana, mimo to, że zbytnio się nie odbiła, ale tak dobrze. Idzie. Kurde. Oczywiście posiadka się poświęci, jak to zwykle bywa. I kolejna fala. Są nawet bonusowe levele, nie mają tego. Nie potrafię odzwierciedlić tego, co kiedyś czułem grając w Plantsy, czyli radości. Ja zapomniałem jeszcze Hypnoshrooma może dostać na ostatniej fali.
Sytuacja jest wyjątkowo kryzysowa, więc trzeba zmienić kolejną kolejną reklamę. By kosiarka się odrodziła. Zwykle to, co się zawsze dostaje levele bonusowe, czyli kaska. Reklama. Na tym mogę zakończyć już ten odcinek.